Witajcie w Holokronie Beyond, dodatkowej serii, w której omawiam ciekawostki związane z Gwiezdnymi Wojnami jako materią filmową. W tym odcinku dowiecie się, dlaczego filmy Lucasa od początku były niemalże przeklęte i jak wiele problemów sprawiała każda z części klasycznej trylogii. Zapraszam. Nowa Nadzieja. Pierwsza część Gwiezdnych Wojen była usiana ciężkimi decyzjami i problemami, z którymi musiał zmierzyć się Lucas i jego ekipa, ale skupmy się na tych najbardziej znaczących. Lucas rozpoczął zdjęcia w Tunezji, która udawać miała Tatooine. Praktycznie od razu projekt był spóźniony z harmonogramem, gdyż w produkcję uderzyła rzadka i dość potężna tunezyjska burza, która zniszczyła scenografię i rekwizyty. Skoro o tym mowa, wiele robotów i sprzętu elektronicznego było nękanymi awariami spowodowanymi klimatem i faktem, że przedsięwzięcie było przełomowe i eksperymentalne pod wieloma względami technicznymi. Po kolejnych problemach podczas kręcenia w londyńskim Elstree Studios, w którym Lucas wielokrotnie miał spiny z angielską ekipą, okazało się, że amerykańska ekipa też nie zamierza zbytnio pomagać w ogarnięciu chaosu produkcyjnego. Po roku przygotowań nie było gotowego materiału z efektami specjalnymi do filmu, co doprowadziło do gorączkowego i pracowitego wyścigu do mety. Na domiar złego, kiedy w styczniu 1977 roku, na kilka miesięcy przed premierą filmu, miały zostać nakręconych kilka ujęć, nastąpił kolejny niespodziewany zwrot w produkcji. Mark Hamill brał udział w wypadku samochodowym i złamał nos, co oznaczało, że nie był dostępny do filmowania, a jego blizna stała się potem częścią historii Skywalkera. Imperium kontratakuje. Po załamaniu nerwowym, jakiego doświadczył Lucas po nakręceniu Nowej Nadziei, stołek reżysera oddał Irvinowi Kershnerowi. Ale to nie powstrzymało problemów. Przed rozpoczęciem zdjęć scenarzysta Leigh Brackett zmarł na raka wkrótce po dostarczeniu pierwszego szkicu scenariusza opartego na fabule Lucasa. Sceny na lodowej planecie Hoth kręcono w Norwegii podczas jednej z najgorszych zim, jakie widziano tam od wielu lat. Produkcja była nękana przez zadymy, zamiecie śnieżne, lawiny blokujące dostęp dla obsady i załogi oraz temperatury po minus kilkadziesiąt stopni Celsjusza. Co więcej, kamery zamarzały lub zaparowywały, powodując dalsze opóźnienia. Reżyser nie mógł nawet używać długopisu i papieru do robienia notatek podczas kręcenia filmu. W końcu część scen nagrano zaraz koło wynajmowanego hotelu, co wspominają hotelowi gości widzący przez okno, jak Mark Hamill czołga się w śniegu. Powrót Jedi. W ostatniej części klasycznej trylogii obyło się bez większych problemów technicznych, za to aktorzy i ekipa byli wykończeni. Masa kaskaderów została ranna, szczególnie podczas ujęć na barce Jabby. Część z nich wspomina ten okres pracy jako iście morderczy. Sceny pościgu na speederbike'ach spędzały sen z powiek specjalistom z Industrial Light and Magic, z kolei aktorzy wspominają te zdjęcia jako najnudniejsze ze wszystkich. Mało tego, Carrie Fisher, czyli księżniczka Leia, przyznała, że podczas ich kręcenia często czytała książki i parę scen, podczas których czyta i udaje, że jedzie, trafiło do filmu.
Niewiele łatwiej miały prequele. O ile Mroczne Widmo poszło dość gładko, to i tak w Tunezji ekipa ponownie trafiła na 1 na 1000 ogromnych zamieci piaskowych, które ponownie zniszczyły całą scenografię. Do tego okazało się, że aktor Liam Neeson jest za wysoki na część dekoracji, które musiały zostać przebudowane od zera. Przebudzenie nocy to oczywiście kontuzja głównego aktora, czyli Harrisona Forda, któremu hydrauliczne drzwi Sokoła Millennium zamknęły się na jego nodze. J.J. Abrams, który rozmawiał z Fordem podczas wypadku, również został ranny, złamał kość kręgosłupa, próbując podnieść drzwi ze swojej gwiazdy. To tyle na dzisiaj, dajcie znać, o czym chcielibyście kolejny odcinek z tej serii. Dziękuję patronom za wsparcie i niech moc zawsze będzie z wami.